Jesteśmy blisko 5D. Szalomencja. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przypomniałem sobie, że minęło 5 miesięcy, odkąd wyszedł ostatni odcinek Kosmicznych Medytacji. Postanowiłem, że chyba najwyższa pora nagrać następny. Zwłaszcza, że ten odcinek będzie dosyć krótki, ale mimo wszystko będzie zawierał jedno proste ćwiczenie. Sprawdźcie. Wchodząc na ten film, na pewno macie jakieś zdanie na jakiś temat. Na pewno ktoś z was trafi się osobą, która nienawidzi lewaków, inna osoba trafi się taka, która nienawidzi z kolei wszystkich konserwatystów, wszystkich prawaków. I moje dzisiejsze ćwiczenie, moje proste ćwiczenie będzie polegało na tym, żebyście stworzyli sobie w głowie na pewien moment taką wizję, że tak naprawdę macie przeciwne poglądy do tych, które macie w rzeczywistości. Chodzi o to, żebyście wzięli to wszystko, z czym tak bardzo się nie zgadzacie, żebyście spróbowali postawić się w sytuacji tej osoby, której poglądy są sprzeczne z waszymi i żebyście spróbowali poszukać jak najwięcej argumentów za tym, żeby było tak, jak uważa ta druga osoba. Żebyście zupełnie usunęli jakieś swoje opinie, podejścia do tego tematu, do jednego, to wystarczy, że będzie to jeden temat, nie? I żebyście spróbowali, jak już się uda wam jedną osobę, wiecie, taką osobę, która byłaby dla was w waszej projekcji przeciwna, jak już się wam uda przyjąć jej argumenty, zgodzić się w pewien sposób z jej tokiem rozumowania, to później możecie przyjmować jeszcze inne opinie. Chodzi ogólnie o to tak obrazkowo, jak tam wcześniej zawsze były obrazki, że wcześniej się poruszaliśmy po jakiejś najpierw linii prostej, później po płaszczyźnie, później po przestrzeni zdarzeń, rzeczy, które mogły się wydarzyć, rzeczy, które mogą się wydarzyć, jakichś różnych wersji takich alternatywnych, ogólnie wszystkich rzeczy, które się mogą wydarzyć. A teraz jeszcze zmieniamy, wiecie, tak jakby wkraczamy w czwarty wymiar dzisiaj. Jesteśmy już blisko 5D, kochani, nie bójcie się, wasze wibracje, jesteśmy blisko 5D. Wchodzimy dzisiaj w czwarty wymiar, to znaczy zmianę punktu obserwacyjnego, taką, wiecie, dynamiczną zmianę punktów obserwacyjnych. Do tego w maksymalnym rozwinięciu doprowadza to ćwiczenie, podejście do myślenia, ten twór myśleniowy, tak sobie to nazwijmy. No i co, no to pozwala eksplorować po prostu więcej myśli, nie? Zakładając, że dużą wartością w człowieku jest zróżnicowane myślenie. Można powiedzieć, że po prostu warto znajdować nowe myślenia, nie? Także tutaj ja sobie mogę wykonać to ćwiczenie tak, że przyjmujemy na chwilę, że reptilianie mają rację, nie? To znaczy, oczywiście dla tego ćwiczenia należy zdjąć foliową czapeczkę, jeśli macie założoną, no bo musi być na odwrót. Przyjmujemy, że reptilianie mają rację, że ludzie są tylko po to, żeby czerpać z nich energię. Reptilianie są, wiecie, 4D, bardziej zaawansowani. Oni powinni czerpać energię z ludzi. Oni nie mają sumienia, wiecie, mają tylko lewą półkulę, pochodzą z Marsa w ogóle, także wybieramy sobie tutaj ich cele w tej chwili. Przyjmuję argumentację. No potrzebują energii, nie? Zboczyli ze ścieżki, w której chcą. Ludzie są warzywami dla nich, no po prostu hodują nas, no i trzeba to zrozumieć, no że im jest wygodniej hodować, jak wszyscy są tacy sami, jak wszyscy mają takie samo zależne od siebie myślenie, wiecie, łatwo jest modyfikować, no Jak jest farma kukurydzy i by tak rosła jedna wyżej, druga niżej, no to by przeszkadzała, nie? Im chodzi o to, żeby były duże plony, żeby dużo energii zbierać, tak jak my z kukurydzy, którą zjadamy, też stwarzamy energię, więc tutaj na tej podstawie, na takiej analogii sobie przyjmuję, że reptilianie mogą uprawiać ludzi na ziemi i okradać ich z energii poprzez dostarczanie ludziom negatywnych przeżyć, dlatego że no reptyl też człowiek, chciałby się powiedzieć, i jeść musi. Na chwilę zostałem reptylem, nie myślcie sobie, że to będzie na stałe, pomimo że gradient, czy jak ktoś tam mówi, wzorek, nie, to nie jest gradient, wzorek mojej koszuli mógłby stanowić o tym, że wykształcają się na mnie jakieś łuski. W sumie to sam nie wiem, wiecie, dzisiaj jak będę spał w czwartym wymiarze, to muszę o tym pomyśleć. Co? Kończę ten charakter medytacyjny mojego programu, mojego show. Jak się wam podobają fajerwerki, co strzelają u mnie. Zamysł tego jest taki, żeby rozwijać swoje obiektywne myślenie, a dążąc do obiektywizmu, warto poznawać różne punkty widzenia różnych ludzi na takiej zasadzie, jakbyście obserwowali jakiś region, chcieli na podstawie tej obserwacji regionu stworzyć najlepszą mapę, to znaczy obiektywną wersję, nie obiektywną mapę, najlepszą, najbardziej obiektywną, najbardziej prawdziwą. Żeby to zrobić, stawiacie sobie kamery w różnych miejscach, macie te kamery, nie? Tak jak teraz wszędzie, z każdej strony nas obserwują, to wy sobie też tak obserwujcie. I te kamery to są ci ludzie, przez których wszystkich możecie patrzeć. Widząc tak dużo sygnałów, które oni dają, znając to jacy oni są, możecie patrzeć przez nich. Magiczne medytacje Karela Goldbauma. Nie wiadomo, jaka będzie następna seria. Jeszcze nie wiadomo, kosmiczne medytacje już są prawie dokończone, ale jaka będzie następna wersja? Jak bardzo zejdziemy do stopni wtajemniczenia 37, 70, 770 magii, białej magii, złotej <laughs> magii. Tak, no i o to właściwie mi chodziło w tym odcinku, żeby właśnie wzbudzić w was chęć do poszerzania swojego spektrum zasobów w wytwarzaniu jakichś obiektywnych przemyśleń. Dajcie znać, co o tym sądzicie w komentarzach i napiszcie też, jakie macie pytania, dlatego że to będzie ostatni przystanek przed, zanim nasz, jak to powiedzieć, zanim nasz pociąg tak będzie jechał szybko w dół, to jest ostatnia szansa, żeby zapytać o coś. Po zakończeniu kosmicznych medytacji kolejny jakiś temacik sobie wybiorę na serię. A na razie zadawajcie pytania, w następnym odcinku odpowiem na pytania, mogę odpowiedzieć też na jakieś wasze wątpliwości co do tego, co dzisiaj mówiłem. Jeśli podobał się wam filmik, zostawcie lajka, jeśli nie podobał się wam, zostawcie dislike'a. Jeśli podoba się wam ta seria, zostawcie subskrypcję. To był Knauf Goldbaum, żydowska gipsowa zaprawa tynkarska, medytacyjna w twoim internecie. Shalom.